Nadszedł czas na prezentację naszych kandydatów. Rozpocznę od kandydata na burmistrza. Adam Pulit, magister inżynier leśnictwa, absolwent Zespołu Szkół Leśnych w Goraju oraz Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Od 2001 roku zatrudniony w Nadleśnictwie Złotów jako specjalista służby leśnej, faktyczny twórca i dusza zagospodarowania Parku Zwierzyniec i wspaniale funkcjonującej Zielonej Klasy. Od 2002 roku członek, a od 2006 prezes Stowarzyszenia Przyjazna Edukacja w Złotowie. W upływającej kadencji radny Rady Powiatu Złotowskiego. W latach 2003 i 2004 nominowany do Nagrody Powiatu Złotowskiego, w 2005 roku laureat Nagrody Powiatu Złotowskiego Tarcza Herbowa Powiatu za wybitną działalność w kategorii ochrona środowiska, leśnictwo i rolnictwo. Współzałożyciel Klubu Młodych Ekologów. Założyciel i kierownik złotowskiego Zespołu Trębaczy Myśliwskich. Największy sukces zespołu to drugie miejsce w swojej klasie podczas Ogólnopolskiego Festiwalu Sygnalistów Myśliwskich. Założyciel i członek zarządu Klubu Fotografii Przyrodniczej i Artystycznej Zwierzyniec, skupiającego ponad 40 osób pasjonujących się fotografią przyrody. Współtwórca portalu edukacyjnego Lasów Państwowych. W ramach działalności Stowarzyszenia Przyjazna Edukacja współtworzył edukacyjne programy grantowe, Przyszłość w sprawnych rękach i Cztery pory roku na Krajnie. Koordynuje kilkuletnią zbiórką zużytych baterii na terenie powiatu w placówkach szkolnych. Uczestniczył w organizacji imprez kulturalnych dla mieszkańców, Nocy Kupały i Jarmarku Krajeńskiego wraz z konkursem na wypromowanie kulinarnego produktu regionalnego. Jest również współautorem projektów wieloletnich promujących miasto i aktywizujących społeczność lokalną. Wstępnego projektu kompleksowego zagospodarowania Parku Zwierzyniec i Jeziora Miejskiego wraz z przeniesieniem chłopskiej chaty ze Świętej nad jezioro w Złotowie, aktualnie realizowane przez Urząd Miasta. Przyczynił się do opracowania koncepcji zagospodarowania Półwyspu Zamkowego. Projekt został wykonany przez studentkę architektury krajobrazu oraz przekazany do Urzędu Miasta i zrealizowany. Był współtwórcą Szlaku Złotowskiego Jelenia, ścieżki edukacyjnej łączącej ratusz ze Zwierzyńcem oraz międzynarodowego projektu Sygnały Myśliwskie ponad granicami, jak również projektu Spichlerz, Miejskie i Regionalne Centrum Informacji. Współinicjował też działania zmierzające do utworzenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zapraszamy.
Witam Państwa bardzo serdecznie i bardzo dziękuję za to, że tutaj przybyliście, że możemy się osobiście spotkać, że możemy Wam się zaprezentować, że mogę Wam opowiedzieć o tym, co chciałbym zrobić jako burmistrz, przyszły burmistrz tego miasta. Pozwolę sobie opowiedzieć, dlaczego podjąłem taką decyzję. W tym mieście tu się urodziłem, wychowałem się w sąsiedniej wsi, ale już całe swoje zawodowe życie odbywało się tutaj. Tutaj rozpocząłem swoją karierę, swoje właśnie osiągnięcia. Przyglądałem się wielu rzeczom, widziałem rzeczy, które można by było zrobić inaczej, lepiej, więcej. Dlatego zaangażowałem się tak mocno w działalność społeczną. W pewnym momencie doszło już do takiego przesytu, ponieważ to mnie tak pociąga, tak bardzo lubię współpracować z ludźmi, że działo się to trochę już kosztem rodziny, pracy. Ciężko to pogodzić. Mogę zrobić więcej, bo mam na to pomysł, dlatego chciałbym się tym zająć, oddać całkowicie. Dlatego chciałbym kandydować na stanowisko burmistrza. Mam 35 lat. Czy to jest za mało? Uważam, że nie. W tym momencie mam najwięcej energii i tych właśnie pomysłów i determinacji. Moje pomysły chciałem zrealizować i 4 lata temu podjąłem decyzję, żeby kandydować do Rady Powiatu. Dzięki waszemu poparciu mogłem zdobywać doświadczenie samorządowe. 4 lata dało mi dobry obraz, jak funkcjonuje właśnie samorząd lokalny. 4 lata spędzone w Radzie Powiatu. Jednak tam dostrzegłem pewne zagrożenia. Polityka, w złym znaczeniu tego słowa. Polityka ta, którą widzimy w mediach, ta, która jest uprawiana w Warszawie, ta pełna złośliwości, nie jest nam tutaj potrzebna. Jednak odgrywa tu u nas lokalnie również swoją rolę. Widać tu układy. Chciałem być ponad to, nie dałem się do tego przyłączyć. Podjąłem inicjatywę, która ma być właśnie niezależna i daleka od tego, ponieważ uważam, że nie jest nam to tu potrzebne. Polityka i racja. Racja, racjonalne myślenie, rozsądek, ludzie, którzy reprezentują jakiś pomysł, jakąś chęć do działania. Tacy ludzie są potrzebni i z takimi ludźmi chciałbym pracować, z nimi się układać. Mam rodzinę i rzeczywiście nie chciałbym, tak jak pan doktor tu powiedział, żeby mój 6-letni syn opuścił mnie i będę z nim rozmawiał przez Skype'a w dalekim kraju. Chciałbym już tutaj zadbać o przyszłość następnych pokoleń.
Żeby to zrobić, podjąłem inicjatywę. Zależało mi bardzo na tym, żeby byli to właściwi ludzie. Skrupulatnie dokonywałem doboru i udało się. Myślę, że się udało, ponieważ dla ludzi magnesem i to, co przyciągało ich, to było to, że właśnie jesteśmy apolityczni. Ta inicjatywa, wypracowaliśmy program, każdy z nas reprezentował swoje zamierzenia, ale jakie one są, za chwilę to Państwu przedstawimy.